Andrzejowi Gwieździe.
Wydaje mi się, że prawda jest całościowa i nie należy odrzucać zanalizowania żadnej wersji, która na podstawie grupy faktów może się nasuwać lub narzucać, a inne fakty mogą ją jakby zmienić. Proszę Państwa, co narzuca się patrząc z tej perspektywy? Otóż w opozycji dla mnie było to wtedy zjawisko zdumiewające, była wyraźna walka o wpływy, wpływy na, należy powiedzieć w cudzysłowie. Było nas w Polsce w sumie może kilkaset osób, którzy mniej lub bardziej skutecznie kryli się przed bezpieką, gdzieś tam w jakichś piwnicach, strychach drukowali kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkaset yy, arkusików papieru, rozprowadzali to wśród ludzi. I między w takiej grupie zajmującej się takimi rzeczami zaznaczyło się wyraźna walka o, o wpływy, o duszę, yy, przeciąganie członków jednej grupy do drugiej. Yy, myśmy, no chyba w W Z Z tak większość, uważali, uważali to za jakiś odruch, niepos-, no może naturalny, może podświadomy odruch y, ambicji. Jeśli jednak spojrzymy, że ten podział w opozycji w jakiś sposób jest skorelowany z podziałem tych, którzy otrzymali stanowiska po osiemdziesiątym dziewiątym roku i tymi, co ich tych stanowisk nie otrzymali, to nakazuje nam ten współczynnik korelacji zbadać i znaleźć jego przyczyny. Może jest to zbieżność czysto przypadkowa, ale jest to, byłoby to też ważne stwierdzenie. Proszę Państwa, nie jest tajemnicą, że w opozycji przedsierpniowej, którą przynajmniej W Z Z starały się przedstawić jako świątobliwy monolit ludzi szlachetnych, prawda, ideowych, bohaterów poświęcających swe prywatne sprawy dla ogółu społeczeństwa, te podziały były i to nie znaczy, że wynikały z niskich pobudek. Należałoby to, należałoby to wyświetlić. I do tego, i do tego między innymi, wydaje mi się, służy taka konferencja, bo neutralny grunt I P N-u pozwolił spotkać się z ludźmi, którzy już tak doszczętnie utracili do siebie zaufanie, że na innym terenie nie zgodziliby się wziąć udziału w dyskusji i spotkać.
Inaczej, wracając, wracając jak, jak powstały, jak powstały W Z Z-y, oczywiście toczy się spór, kto pierwszy rzucił taką propozycję. Nie pamiętam. I proszę Państwa, w takich grupach nie powstaje koncepcja, że ktoś dostanie olśnienia, wstanie i mówią, zakładamy W Z Z, reszta pada na kolana, geniusz, zakładamy. Jest to przeważnie dyskutowane i dyskusje na temat, że należałoby powołać związki zawodowe czy organizacje o charakterze związków zawodowych trwała w środowisku gdańskim, tak jak mi się wydaje, od października siedemdziesiątego siódmego roku. Natomiast skrystalizowała się pierwszego maja, a niewątpliwie przyspieszeniem, gwałtownym przyspieszeniem tej, tej krystalizacji było założenie przez Kazika Świtonia Wolnych Związków na, na Śląsku. I ja wtedy powiedziałem, no bo proszę Państwa, każdy ma takie ambicje. Widzicie, i wyprzedzili nas. Ja wam mówiłem, a, a oni nas wyprzedzili. <clears throat> Natomiast, natomiast z naszej strony założenie W Z Z-ów było, wynikało z przekonania, że żadna elita, najbardziej szlachetna, najbardziej skłonna do poświęceń, składająca się z najmądrzejsza, najszlachetniejsza, ale składająca się z dwudziestu dwóch osób, nie jest w stanie bronić trzynastu milionów pracowników w systemie komunistycznym, chociażby dlatego, że nie jest w stanie objąć problemów i poznać problemów, jakie nurtują normalnego pracownika komunistycznego zakładu i że należy, i że należy stworzyć jakby ramy, bazę, kanwę, na której ci pracownicy mogliby się organizować i wspierać i walczyć, i, i walczyć o swoje prawa. Pracowałem w zakładzie i bardzo wyraźnie widać było wśród załogi chęć przyłączenia się, bo był KOR i miała być ludzie, którym się KOR podoba. I to okazywało się za mało. Ludzie chcieli do czegoś należeć. Powiedzieć koledze, ja należę, a nie mnie się podoba. I to było też jednym z argumentów na założenie powszechnej organizacji. Oczywiście mądrzy ludzie z opozycji straszyli nas, że gdy wyciągniemy rękę do robotników, to nam tą rękę utną.
Myśmy, myśmy to wyciągnięcie jakby oceniali. No przed nasze wejście, wejście do opozycji KOR wtedy zwrócił się z apelem, że o, o wyrażenie poparcia, bo została rozpętana fala propagandy, że KOR jest izolowaną grupą nie mającą poparcia społecznego. Myśmy z żoną usiedli, przeanalizowali sytuację, wyszło nam, że nie powinniśmy za to dostać więcej jak trzy lata. Siedliśmy i napisaliśmy list z, o, z obroną KOR-u, że my, świadkowie wydarzeń w grudniu siedemdziesiątego roku, jesteśmy przekonani, że w tym konflikcie rację ma KOR, a nie partia. No proszę Państwa, przy okazji te trzy lata sprawdziły się tylko w stosunku do mnie, żona przesiedziała zaledwie siedem miesięcy. I teraz, i teraz proszę Państwa, chciałem, chciałem życie opozycji, korzystając, że po tylu, tylu latach mam możliwość zadać to pytanie osobiście, spytać się kolegę Borusewicza, dlaczego zablokował dla W Z Z-ów dopływ niezależnej wydawnictw z Warszawy. Ja, proszę Państwa, muszę wyjaśnić. Otóż W Z Z-y korzystały z kanału komunikacyjnego Ruchu Młodej Polski. Proszę Państwa, no, rzeczą jest oczywistą, że do W Z Z-ów trafiało to, co się nie rozeszło w kolportażu R M P. To jest naturalne i o to nie zgłaszam pretensji, bo inaczej być, bo inaczej być nie mogło. Natomiast Warszawa kategorycznie odmawiała otwarcia dla nas kanału. Pierwszym powodem odmowy było, że Gdańsk płaci z wielkim opóźnieniem, nieregularnie, a często wcale nie płaci. Wtedy im zapewniłem, że Gdańsk będzie płacił przy odbiorze książek z góry, ponosząc ryzyko wpadki. Ale okazało się, że Warszawa nie ma